Serdecznie zapraszam do licytacji aukcji Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Tym razem na rzecz Rzeczy od Serca. Moja rzecz od serca to coś wyjątkowego, coś, czego wcześniej nie było, czyli udział w pokazie. Szczególnie dlatego zapraszam panie przede wszystkim do licytacji, bo to wyjątkowe wydarzenie i możliwość wzięcia udziału w pokazie i bycia tą pierwszą, jedyną, która otwiera pokaz najnowszej kolekcji TOMAOTOMO. I staje się to realne. Robimy coś wielkiego, wspieramy dzieciaki. W tym roku jest trudniej niż zawsze. W tym roku jest troszeczkę gorzej z tym wszystkim, dlatego mobilizuję Was, bardzo Was proszę, licytujcie na maksymalnie najwyższą możliwą stawkę, bo przecież o to nam chodzi, żeby pomagać. W związku z tym moja rzecz od serca to pokaz TOMAOTOMO, otwarcie pokazu i 25. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Licytujcie, zapraszam i do zobaczenia. Tomasz Olejniczak.